Aplikacje mobilne to oprogramowanie działające na urządzeniach przenośnych, takich jak telefony komórkowe, smartfony czy tablety. Są nieodłącznym elementem naszego funkcjonowania we współczesnych czasach. Świadczy o tym stale rosnąca liczba urządzeń mobilnych wykorzystywanych przez coraz młodsze pokolenia. Dzięki zaawansowanej technologii i coraz nowocześniejszym sprzętom w edukacji, przed uczniami otwierają się nowe możliwości konkurujące z tradycyjnymi metodami nauczania. Na rynku pojawia się coraz więcej aplikacji, z których możemy korzystać w trybie online, czyli połączeni z siecią, oraz offline, czyli bez połączenia z siecią. Przy odpowiednim zastosowaniu ich możliwości podczas zajęć, uczniowie nie będą mogli doczekać się kolejnych spotkań. Aplikacje mogą być wykorzystywane zarówno na telefonach komórkowych, ale również na tabletach. Ma to istotne znaczenie w przypadku wyrównywania szans uczniów, gdzie nie wszystkie dzieci ze względu na swój wiek lub status ekonomiczny mogą korzystać z telefonów komórkowych. Aktualnie istnieje wiele możliwości, aby pozyskać sprzęt do przedszkoli i szkół. Najczęściej wystarczy zgłosić się do bezpłatnych programów, na przykład Fundacji Orange, która co roku szkoli i wyposaża wiele szkół w sprzęt. Kurs, w którym uczestniczycie, umożliwia pogłębienie wiedzy i inspiruje, w jaki sposób można z takiego sprzętu korzystać. Aplikacji mobilnych jest niezliczona liczba, co chwilę powstają nowe, a stare są aktualizowane. Mają być szansą na rozwój dla każdego dziecka, niezależnie od miejsca urodzenia oraz statusu ekonomicznego rodziny. Ich zadaniem jest wspierać proces edukacyjny w szkole i poza nią. Badania jednak wykazują, że nadal nauczyciele, jak i rodzice mają trudności z oceną ich jakości. Podstawa programowa, rozporządzenie Ministra Edukacji Narodowej z dnia czternastego lutego dwa tysiące siedemnastego roku, Dziennik Ustaw dwa tysiące siedemnaście, pozycja trzysta pięćdziesiąt sześć, zachęca do korzystania z aplikacji również poza zajęciami informatycznymi, podczas całego procesu edukacyjnego. Przykładów takich aplikacji nie trzeba szukać daleko. cztery D Anatomy, gdzie kierujemy obiektyw na obrazek, a uzyskujemy niesamowity obraz trójwymiarowy. NASA A P P, który umożliwia nam podróże w kosmosie. Matematyczny geniusz, który zawiera kilkaset pytań na różnych poziomach dotyczących umiejętności matematycznych. Kujon Ortografia, która pomoże w opanowaniu zagadnień związanych z ortografią i fonetyką. Możliwości są, tylko pozostaje kwestia chęci nauczyciela. Dlatego w tym module zostały zebrane dla Ciebie aplikacje, które mają być inspiracją do kolejnych odkryć. Być może niektóre znasz, o innych sobie przypomnisz, a jeszcze inne poznasz. Owocnej nauki!